No. Kanada się odrodziła. Zaraz, zaraz, ale skąd miała wojsko, przecież jej całe zabrała. Ej, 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 kim jesteś? O, kolejny, który chce obskoczyć w Ej, ty silny jesteś. Kilku was je. I co, jak tam sytuacja?
No tak średnio bym powiedział.
Co to znaczy?
Sie.
Ale co ty gadasz?
No Egipt i Nigerka.
Nie no idiota, ja się pytam, jak sytuacja w Europie.
A sorry, już już. XDDDDDDDD.
Hehe, dobrze sobie radzą. Zaraz, zaraz, a co to za szkodnik? I czemu nie znika? Muszę to coś zbadać.